Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z taką inspiracją troszkę, że tak powiem, inną o trzysta sześćdziesiąt stopni niż pojawiła się na poprzednim, poprzednim tygodniu. W poprzednim tygodniu wykonywaliśmy sobie taką męską kartkę dla strażaka. W tym tygodniu będzie taki bardzo delikatny projekt. Zostałem poproszony o wykonanie karteczki z okazji narodzin dziewczynki, więc stwierdziłem, że, że wspólnie tutaj sobie taką karteczkę wykonamy. Tak jak widzicie, tutaj mam już wstępny projekt, że tak powiem, zarysowany mojej karteczki, a będziemy pracować na kolekcji. Już Wam odwracam, już Wam pokazuję. Mam nadzieję, że światło Wam nie będzie odbijało. Może dźwignę troszkę do góry. Witaj dziewczynko od Craft O'Clock. Ja z tej kolekcji wykonywałem już album dla dziewczynki. Jak Wam nie zapomnę, to tutaj albo Wam w opisie dam link do tego filmu, albo gdzieś tutaj zrobię odnośnik właśnie do tego, do tego albumu. I tutaj sobie zrobimy taką karteczkę D L-kę. Będziemy właśnie na tej takiej prostokątnej bazie dzisiaj pracować. Mam tutaj kwiatuszek, który wykonywaliśmy sobie też na, na wcześniejszym filmiku, gdzieś tam w styczniu. Można sobie troszkę się cofnąć do tyłu i znaleźć sobie, jak taki bardzo prosty kwiatuszek wykonać. Mam tutaj też kilka oczywiście elementów powycinanych właśnie z tej kolekcji, jakieś kompozycje kwiatowe, listki. Mam tutaj też gałązki wycięte, z, o, chodzi mi o te z wykrojników od Craft and You Design. Mam tutaj serwetkę wyciętą z, od Emilii Sieradzan, gdzie będę sobie tutaj właśnie tą yy, główną kompozycję układał. Mam też te zwierzątka, mam guziczki oczywiście, żeby tutaj yy, w tym projekcie nie zabrakło yy, gwiazdeczki, troszkę koronki, którą sobie będziemy za chwilkę obklejać, więc myślę, że, że możemy yy, przystąpić do, do dzieła i możemy sobie tutaj zacząć. I mam jeszcze oczywiście listki, to są chyba z arkusza od Scrap and Me, o ile mi się dobrze wydaje. Gdzieś tutaj sobie może w kompozycję ułożymy i może gdzieś sobie jeszcze te listeczki z kalki zrobimy. Boże, nie zrobimy, bo są zrobione, tylko sobie do kompozycji gdzieś sobie tam wciśniemy. Ja standardowo zaczynam od, od obklejenia. Klej mi się chyba już, że tak powiem, kończy.
Oczywiście się zatkał. To już jest standard u mnie na filmach. Stwierdziłem, że dawno żeśmy sobie takiej właśnie y, karteczki y, z okazji narodzin dziecka tutaj na kanale nie wykonywali, więc myślę, że fajnie będzie taki projekt tutaj sobie stworzyć. Niech on sobie tutaj istnieje i być może zainteresowane osoby inspiruje. Dobra, tutaj sobie w takie, takie paseczki potem sobie przykleimy. Tutaj taka fajna ramka nam, nam powstanie. Teraz ja sobie będę chciał przy, przyczepić tą, tą koronkę. Tylko ja sobie tu jeszcze muszę powycinać. Podejrzewam, że to maszynowo jest obcinane i gdzieś pewnie na takiej wysokości będę chciał to zrobić. Dobra, delikatnie sobie to odwrócę. Jest mój ołówek. O, nawet tutaj się dobrze złożyło na tej wysokości. Tutaj sobie przykleimy teraz taśmę dwustronną. Gdzie są moje nożyczki? Nożyczki do taśmy są. Ciachniemy sobie raz. Ciachniemy sobie drugi raz. Raz. I dwa. To idzie do kosza. To idzie tu. A my sobie teraz Dziabniemy sobie z jednej strony i dziabniemy sobie z drugiej strony. Nawet dużo tutaj nadmiaru nie ma. Ja sobie to teraz objadę klejem. Przykleję sobie tutaj na, tą nasz, na ten nasz panel. O. I tutaj, gdzie przyklejałem tą koronkę, złapię sobie, złapię sobie spinaczami. Niech mi to tutaj fajnie doschnie, niech się złapie. O. Na chwilę sobie odłożę, a my sobie teraz przy-, obkleimy sobie tą naszą serwetkę. Serwetka jest, tak jak wspomniałem, od Lady E Design. Tutaj damy sobie kółeczko, żeby to było równiutko. O. I tutaj mamy sukieneczkę. I tą sukieneczkę podniesiemy sobie na bermacie. Z tym, że ja to utnę. No, ho, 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 panie zaszalał. Dobra. To sobie przykleimy na klej na gorąco. A to sobie przykleimy po prostu zwykłym klejem. Tutaj na, na środeczku. Dobra. No, ale nie mogę tego kleju na gorąco. Ciągnie się wszystko, łapie się, zaczepia. Dotnę sobie tutaj tą naszą bermatę pod kartkę. Trochę krzywo zjechałem, muszę sobie obciąć. Dobra, myślę, że klej nam już złapało. Przykleimy sobie teraz tą bermatę. I to sobie teraz przykleimy to tutaj na dwóch. Dobrze. I myślę, że tutaj możemy już śmiało sobie tą naszą serweteczkę ciapnąć. Co ja mam dzisiaj z tym cięciem, że mi to tak nie idzie? I tutaj sobie to też sobie damy na klej na gorąco. I to sobie damy na wysokość pewnie gdzieś, gdzieś taką. Dobra. Troszkę podniesiony jest.
Ups. I teraz pasowałoby nam ułożyć sobie tą kompozycję. I tutaj mam misia i taką żyrawkę. Tutaj pójdzie ta gwiazdeczka jedna. I tutaj mam teraz takie coś. A tutaj mam takie coś. I tu pójdzie kwiat. Z tym, że ja będę jeszcze chciał ułożyć kompozycję tutaj. Na pewno z tej butelki. Od butelki będę chciał, żeby wychodziła, wychodził ten smoczek. I tu będę chciał jeszcze, żeby te buciki, buciki i tutaj też, żeby była ta, ta gwiazdka. I nie wiem, czy nie ten napis witaj na świecie, ale mi się też, że on jest troszkę za mały tutaj. Ale najpierwsze, wiecie co ja zrobię? Najpierwsze to ja wezmę sobie tutaj tą gałązkę. Dam sobie ją tutaj. I tutaj mam te gałązki. I będę chciał tutaj zrobić taką, takie tło troszkę dla tych... Oj, panie, tak się nie ucz. Tutaj dla tych właśnie zwierzątek. Tutaj sobie damy tą żyrawkę. A tutaj sobie damy tego misiorka. I oni niech sobie będą tutaj. O. To sobie damy tutaj. O.
A to sobie damy tutaj. Tutaj sobie chyba też damy w tą stronę. Tutaj z boku sobie też damy tą gałązkę. I tu będę potrzebował jakiś taki mniejszy, nawet takie. Trochę się wkopałem, bo tutaj brzydko widać mi to między tymi miśkami, ale to nic. Teraz sobie przykleję kwiatka. Niech on tutaj sobie siedzi, a my sobie w międzyczasie ułożymy tutaj tą kompozycję z drugiej strony. I to będzie tutaj ta zabaweczka. Tą butelkę będę chciał podnieść troszkę na bermatę.
Nie wiem, czy mi to tu wyjdzie tak, jak ja chcę. Dobra, kwiat tu jest. Ja sobie tylko tutaj jeszcze dziabnę liściora. Teraz się zastanawiam nad tymi guzikami, czy one mi tutaj będą w ogóle, że tak powiem, pasowały. Może ten mniejszy. No bo tutaj sobie damy tą gwiazdeczkę. Gwiazdeczkę sobie przykleimy tutaj. Muszę to właśnie teraz tu te kleje powydzierać. Gdzie jest to, co ja sobie tu udarłem? Dobra, może tutaj jeszcze gdzieś po...
Powpycham te listki. O. Niech to będzie tu, niech to będzie. Dajmy na to tu. Jeszcze napis sobie damy, ten jest, ten jest za mały. Dobra, i sobie teraz ten napis dziabniemy tutaj. I tyle chyba. Te guziki mi tu jakoś wybitnie nie pasują. Nie wiem właśnie, czy je tutaj gdzieś, czy je tu gdzieś wpychać, czy je gdzieś nie wpychać.
Nie, nie będę dawał tych guzików. Zostaje karteczka taka, taka jaka jest teraz. Myślę, że osoba zamawiająca będzie, będzie zadowolona. Taka, taki mój pomysł i taka moja inspiracja na, na karteczkę z okazji yy, narodzin, narodzin dziecka. Co tu się dzieje z tym, z tym napisem? Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj, za poświęcony czas na obejrzenie tego filmiku. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach, ja staram się na każde odpowiadać. Jeżeli macie chęć i potrzebę zainspirowania się, to oczywiście też zapraszam. Dziękuję stałym widzom, którzy śledzą mój kanał, którzy yy, mnie dopingują, którzy wciskają tego kciuka, którzy, ta, którzy tam napiszą dobre słowo w, w komentarzu. Nowych widzów oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe Facebooka, Instagrama, TikToka i Pinteresta. Tam też znajdziecie różnego rodzaju inspiracje. Jeżeli macie potrzebę się inspirować, to zaglądnijcie. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam Was za tydzień na kolejną inspirację. Pozdrawiam cieplutko, do usłyszenia. Pa.